Śledztwo, Niewiarygodne historie, rodzinna gra karciana od wydawnictwa Edgard Games. Bardzo dziękujemy. My już widzieliśmy od nich śledztwo i w języku polskim, i w języku angielskim, jako do nauki tego języka. A tutaj będzie to jako gra dedukcyjna, taka typowo rozrywkowa. Typowo rozrywkowa i raczej wydaje się właśnie skierowana trochę dla młodszych odbiorców. Od 9 lat. I tak, instrukcja w środku. Zasady przypuszczalnie będą podobne albo te same jak w pozostałych dwóch, tylko w jednej był język, a druga była dla starszego odbiorcy skierowana. A to powinny być śledztwa takie, że młodsi też już mogą na spokojnie zagrać. Może też wprowadzono jakieś obrazki takie bardziej dziecięce, zobaczymy. Śledztwo, tak, finał śledztwa. Tu widzimy, kto jest odpowiedzialny za ten produkt. I tak, mamy w środku takie rzeczy jak takie pionki się nam pojawiły. I to jest reklamówka taka, broszurka. Jedne karty i drugie karty. 20 minut zabawy, dwóch graczy minimum, tak, i więcej. No, tutaj możemy, jeden pewnie będzie tym zbrodniarzem, a pozostali odgadują motywy i tak dalej. Więc tak, mamy instrukcję, mamy te pionki, zaraz obejrzymy karty, ale najpierw mała ulotka. Psi wyścig oglądaliśmy, tak. Z tego też wybrane były pokazywane na blogu. Piraci też dla młodszych graczy. O, i piraci zdobyli różne nagrody nawet, już się okazuje. Całkiem to była wesoła gierka. Znaczy wesoła, to są gry do nauki, tak? Ale i tak fajnie, fajnie zrobione. Tak to wygląda. O, zegar też pamiętam, bardzo fajny. Te dwie, ze względu na to, że tam cała masa była trybów rozgrywki, bardzo dobrze zrobione. Odkładamy na bok i tak.
Już widzimy, że są takie pod dzieciaki fajnie zrobione, tak, pistolet zamrażający na przykład, skakanka, ale też mamy, zobaczcie, po angielsku, więc nauka pozostaje gdzieś w tle, tak, spadochron, taka spluwa jakaś, samochód sportowy, zegarek szpiegowski, sztuczne wąsy, śrubokręt, wehikuł czasu. Do czerwonego tu będzie do śledztwa, tu będą osoby pewnie. Czadowy dziadek, dziwny kuzyn, popularna koleżanka, irytująca ciotka, milczący uczeń, uczynny sąsiad, mądra siostra, niesamowita mama, nudny chłopak, ogromna babcia, piękna dziewczyna, radosna gosposia, skołowany tata. O, i już tata z bródką, taki nowoczesny, tak. Spokojny WF-ista, starszy brat, zabawny dyrektor szkoły. Teraz mamy tutaj jeszcze czerwone karty, zaraz przejdziemy do tamtych, ale dokończmy te czerwone, gdzie mamy, już moment. Tu. Żeby nie mieszać talii. Żeby nie mieszać talii. Dobra, no to lecimy z tym. Mamy tak, młotek, to pewnie związany z postacią, tak? Maska, latający talerz, laserowa szminka, klej, doniczka, aparat zmniejszający. O, trochę w taką komiksową fantastykę idą też, tak? Aha, tu pewnie motyw, zemsta, zdobycie autografu, zazdrość, wzbudzenie zazdrości u sąsiadów, udowodnienie, że nie jest się nieudacznikiem, sława w internecie, rozkaz tajnego stowarzyszenia, przejęcie władzy nad światem, popisywanie się, plotki, nieporozumienie, mroczny sekret, głupi błąd, chciwość, danie komuś nauczki, dla draki. Więc to przypuszczalnie będą motywy nasze. Co tu mamy teraz? Taki kolor kart. Miejsce przypuszczalnie. Łazienka, muzeum, zakurzona piwnica, przytulny salon, sklep z zabawkami, straszna jaskinia, supermarket. Jest dużo więcej obrazków niż wcześniej. Tam były obrazki w tamtych śledztwach. Fajne, mi się podobały tamten klimat, taki bardziej trochę jak z plakatu, ale tu są grafiki też no, rewelacyjne generalnie. Mają swój taki, widać, że ilustrator ma swoją własną kreskę, swój styl rysowania, ładny styl rysowania, podoba mi się to.
Chatka w górach, ciemny zaułek, zapomniany cmentarz, fabryka słodyczy. Fajnie, fajnie zrobione generalnie scenerie. Ambitny aktor, dziwaczny pisarz, nie wiem, czy ofiara, fosforyzujący aptekarz, gadatliwy taksówkarz. Tu i tu postaci, tak? Może jedna ofiara, jeden sprawca, trudno powiedzieć. Niezdarny ogrodnik, znudzony lokaj, oszukańczy kucharz, podły piekarz, radosny haker, roztrzepany dentysta, dowcipna kwiaciarka, uprzejmy listonosz, wściekły sportowiec, zwariowany muzyk, zły inżynier. I teraz takie karty. Znęcanie się. Znęcanie się. Kto się znęcał, gdzie doszło do znęcania się, czego użył sprawca do znęcania się, kto był ofiarą, dlaczego sprawca znęcał się nad ofiarą. Kradzież księżyca. O, jakie kosmiczne rzeczy. Kto ukradł księżyc, gdzie został ukryty księżyc i tak dalej. Zamrożenie kogoś, obrabowanie królowej Anglii, przedstawienie wskazówek Big Bena, nieprzestrzeganie ograniczenia prędkości, napad na prezydenta USA, zmienianie ludzi w zombie, transmitowanie prania mózgu przez telewizję, ohoho, ożywienie mumii, przemiana w wilkołaka, wytwarzanie podrabianego złota, obgadywanie, wrzucenie komuś mrówek do spodni, udawanie policjanta, porwanie pociągu, zmiana pasty do zębów tabasco, przemalowanie statuy wolności na czerwono, doprowadzenie rodzeństwa do szału, podglądanie sąsiadów, zastraszanie pingwinów, skarżypyctwo, odłamanie nosa sfinksa, kradzież klejnotów. I tutaj mamy, to były jednostronne, takie szare, a tutaj jakby dla każdego ludzika pionka. Poprawnie skonstruowane pytania. Aha, zasady takie, tak? Czy miejsce przestępstwa jest w jakiś sposób ukryte? Aha, tutaj mamy zasady. Takie regułki odnośnie właśnie i do pionków widzę, ale też nie wszystkich. Tutaj mamy informację o atmosferze, jaka była atmosfera wtedy, jakie były emocje, na jego twarzy malował się wyraz jak na twarzy, tak? Mimika, relacje między postaciami, miejsce, gdzie to się wydarzyło, gdzie zbrodnia popełniona, dalej miejsce, sprawca zostawił coś, gdzie zostawił, czas, wydarzenia, Początkowo w pierwszej chwili, wtedy nagle przydaje się do narracji takie rzeczy na pewno, tak? I osoba, ładny, urodziwy, zabójczo piękny, zdawał się, że lubi sport, biegać, była miłośnikiem kotów, psów, ekstremalnych wrażeń i tak dalej, i tak dalej. Tak to wygląda z podziałem na karty. W porównaniu z Investigation, no mamy na pewno i śledztwem, które już było pokazywane, na pewno mamy tutaj nowe grafiki. Tamte mi się podobały, nie powiem, podobały mi się tamte grafiki, były inne. I takie trochę posterowe, plakatowe, fajne były też, ale te no też robią wrażenie, no śliczne grafiki są, śliczne są, bardziej komiksowe są. Tamta była jakby sztuka trochę plakatu taka, tak mi się kojarzy, a tutaj mamy takie bardziej komiksowe te grafiki. Dla mnie to jak żywcem wyciągnięte z rozmaitych komiksów dla dzieciaków i dla młodzieży, ale bardziej dla dzieciaków, bo to takie o 9 lat, tak, czyli do podstawówki. No mamy takie fajne pionki i generalnie musimy tutaj rozwikłać śledztwa. Fajne też karty do narracji, do tworzenia klimatu. Te wszystkie gry dedukcyjne związane z kartami, z prowadzeniem śledztwa, one też opierają się na tym, jak uczestnicy potrafią się mocno wciągnąć w klimat, ktoś prowadzi narrację, ten mistrz gry, jak my się lubimy, jak my się sprawdzamy w grach opowiadanych, tak? Oczywiście wszystkie te karty z pięknymi ilustracjami podpowiadają nam, a te tutaj z budowaniem tła tego śledztwa podpowiadają nam, jak się zachowywać, jak wzbudzać te emocje, co mówić, o co pytać, przede wszystkim jak odpowiadać. Ale to w tych grach dużo zależy od nas, jak my się czujemy w takich grach po prostu. Na pewno gra jest pięknie zrobiona. I wydaje się tak przy otwarciu, że ma wszystkie te elementy tak potrzebne do dobrej gry dedukcyjnej związanej z prowadzeniem śledztwa. Potem tylko zależy od nas, jak my wykorzystamy te elementy tej gry, tak? Tak to wygląda, śledztwo, niewiarygodne historie. No i tu już mamy te historie rozmaite, tak? Fajnie, też mądrze zrobione i na wesoło, bo są te historie i śmieszne, i może lekko straszne, i dużo science fiction. No fajne klimaty, naprawdę wydaje się bardzo przyjemna gra. Rodzinna gra karciana, tak? Dedukcyjna, śledztwo takie też na party. Śledztwo, niewiarygodne historie. Tytuł. Dzięki.